Już.
<laughs> Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest kolejny odcinek z cyklu Pomidorki atakują. Razem ze mną na kanale jest młody bardzo człowiek, młody wiekiem, młody duchem, a jego nick to Songrze, tak?
Tak.
Kolega jedzie w Falcon 3601H, czyli tutaj mamy szóstotierowego meda niemieckiego, który prowadzi bodajże do Tygrysa P dalej. I powiedz mi...
Nie, do Tygrysa 1.
Do Tygrysa 1, no, przepraszam, do Tygrysa 1. No, teraz tak, bo to jest... Powiedz mi, tak, nie, o, myli mi się teraz, bo te fałki są bardzo podobne.
Tak.
To jest heavy tank. O, teraz będzie ok. Powiedz mi tak, szósty tier, ty jesteś bardzo młodym człowiekiem, masz rozegrane około 3000 bitew, jak na 11 lat, no to powiem szczerze, że wcześniej zacząłeś. Długo już grasz w czołgi?
Nie zbyt tak rok.
I przez rok czasu rozegrałeś około 3000 bitew.
Tak.
Mhm. No, masz pierwszego fraga. Natomiast jest tak, co mnie zdziwiło. Ja popatrzyłem sobie na twoje cyferki. Niestety na chwilę obecną to jest jeszcze powtórka z wersji 9.6. Natomiast ja tutaj mam 9.7 odpalone, więc jeszcze tutaj są jakieś takie drobne niedoskonałości, jeśli chodzi o XVM-a, ale kwestia jest taka, że cyferkowo to ty tutaj nie błyszczysz. Natomiast ta bitwa będzie zaprzeczeniem tego, że, znaczy, albo pokazaniem tego, że cyferki nie grają. O, piękny strzał, czyli T67 został zniszczony, masz już dwa fragi, 556 damage'u i spokojnie możesz sobie jechać dalej. Bitwa spotkaniowa na Eńsku. I ty pojechałeś raczej w miejsce, gdzie jeżdżą zwykle medy, nie heaviki, ale
Ja bardzo lubię tu jeździć, więc...
jeździsz tutaj w większości czołgami, tak?
Tak.
Dlaczego tutaj jeździsz?
Dobrze mi się tu gra, kontuję czasami.
Czasami kontujesz, tak?
Tak.
Mhm. Oczywiście, jeżeli trzeba, bo tutaj powiem tak, wyrzucenie w tym momencie jest rewelacyjne, bo wyrzuciło cię na same szóstki i powiem szczerze, że no przy takim wyrzuceniu rzeczywiście ten czołg się bardzo dobrze sprawdza. Natomiast no niestety jest on, no jest to heavy, więc ma parę takich złych rzeczy ze względu na to, że jest to w miarę wolny czołg. To działo przeładowuje prawie 6 sekund.
Mhm.
Tutaj masz już załadowane modułami, czyli masz dosyłacz i wentylację, nie?
Tak.
Dokładnie. Co jeszcze masz założone na niego?
Siatkę.
Siatkę?
Mhm.
Lubisz sobie od czasu do czasu stanąć gdzieś tam z tyłu i przykampić?
Tak.
Czemu? <laughs>
No jak wrzuci na siódemki, ósemki, to on nie ma zbyt dobrego pancerza.
No dokładnie, tutaj niestety ten pancerz jest taki niby na papierze 80, no ale to takie, jego wszystko przebija. Nie ma jakiegoś takiego możliwości, żeby go to nic nie przebiło.
No.
Działo ma... Ty tutaj jeździsz z tym działem bodajże najmocniejszym, 8.8, z tym, że to działo ma trochę słabą penetrację i rzeczywiście, jeżeli go wyrzuci na wyższe tiery, no to jest problem, bo to 132 penetracji to jest już mało.
Tak.
No i wtedy trzeba się posiłkować goldem.
Mm.
Masz te 8 pocisków goldowych. Często ich używasz?
Nie, bardzo mało.
Mhm. No dobrze. Powiedz mi tak, ty jesteś w klanie, już masz 6 fragów, PZS. Co to jest za klan?
Pancerne zastępy śmierci.
I oni cię sam się do nich zgłosiłeś, czy oni cię sami...
I tata spowodował, żebym przyszedł do nich.
A, bo to jest klan, w którym gra twój tata, czyli to jest takie rodzinne granie.
Tak. Mhm.
Powiedz mi tak, twój tata gra dłużej od ciebie, krócej?
Znaczy on zaczął już na starym koncie, to ma... Miał mało bitew, bo mieliśmy słaby komputer, ale gra dłużej. On pierwszy zobaczył tą grę.
Mhm. Jasne. A powiedz mi, gra lepiej od ciebie?
<coughs> Chyba tak samo.
Chyba tak samo, czyli tata jest, że tak powiem, graczem dopiero rozwojowym, dopiero się, no, można powiedzieć, że się uczy, nie, a nie tak, że od razu był bardzo dobry, tak?
Mhm.
Czyli raczej nie ma czegoś takiego, że możesz się uczyć od niego, czyli on ci tam, albo inaczej, on ci podpowiada, że jedź tak, albo tak, albo coś w tym stylu rób, czy raczej, czy jest odwrotnie?
Tak. Nie. Nie.
Bywa tak, że jest odwrotnie, że
Ja mu...
ty mu raczej podpowiadasz, tak?
Tak.
<laughs> No fajnie to brzmi, ze względu na to, że zwykle to powinno być odwrotnie, natomiast jak widać tutaj tata może i uczyć się od syna, także no cóż, bywa i tak.
No.
Ta bitwa jest normalnie bardzo szybka, my tutaj nawet nie zdążyliśmy porozmawiać o tym, co tutaj zrobiłeś, ale za chwileczkę do tego dojdziemy. Dostałeś odznakę mistrzowską, dostałeś Radleya Waltersa, duży kaliber i specjalistę. To jest twój pierwszy Radley Walters?
Tak.
Aha. I właśnie, to jest twój najlepszy czołg, jeśli chodzi o tier, czy...
Nie, już mam Tigera 1. Silny tier najmocniejszy.
Aha, już jest wymaksowane, tak?
Mhm.
2170, 8 fragów, ładnie. Porównując do reszty, to też tutaj Churchill 7 też nagrał, tutaj ci nie za bardzo.
I nawet grasz z kontem premium. Co to było jakieś, nie wiem...
Znaczy dostałem od kolegi taty konto premium. Mam dwa czołgi premium w tej... Nie, trzy czołgi, bo... Tak, trzy czołgi premium mam obecnie.
A, czyli to nie było tak, że to było konto od samego początku twoje, tylko ktoś tam po prostu ci podarował takie konto ze względu na to, że przestał grać już, tak?
Tak. Mhm.
Aha.
Tam 1000 bitew miał i ja tu dalej.
A już po prostu przestał grać, bo to wiadomo, że to jest czasem tak praktykowane, że jeżeli ktoś przestaje grać już, a szkoda mu jakby całego czasu straconego na tą grę, dodatkowo jeszcze straconego na straconej kasy na to, że wydaliśmy na konto premium, wydaliśmy na czołgi premium, no to wówczas wiadomo, lepiej komuś to przekazać, podarować.
No.
Nie przekazujemy tak naprawdę niczego, jeśli chodzi o pieniądze takie fizyczne, tylko przekazujemy swój czas. Oczywiście Wargaming czasem potrafi blokować tego typu konta, ale jest to niesłuszne moim zdaniem. Jeżeli ktoś nie chce grać, nie jest to granie na zasadzie kilka osób na jednym koncie, tylko po prostu jeden kończy, drugi zaczyna. Tak, to jest proste. Także ten, powiedz mi tak, bo bitwa się skończyła bardzo szybko. Ty mi tutaj powiedziałeś na samym początku, że tak jakoś wyszło. Czy takie bitwy w ten sposób rozgrywane zaczynają się pojawiać u ciebie częściej, czy tak raczej nie starasz się jakoś, znaczy może nie, źle powiedziałem. Czy coraz częściej takie bitwy ci się zdarzają w miarę właśnie zwiększonej ilości bitew?
Tak. Coraz częściej tak jest, że lepsze bitwy mi się trafiają.
Czyli nie można się tylko sugerować cyferkami, które tam posiadasz, bo wiadomo, że te cyferki są czasem zdradliwe, ze względu na to, że patrzymy na kogoś, kto ma ileś tam bitew, ma takie słabe cyferki, a później się okazuje, że taka osoba wygrywa nam bitwę.
No, niektórzy czasami piszą, że czerwoni to nuby, że przeszkadzają w grze i że powinniśmy grać na innych serwerach. Dla słabszych.
Na specjalnie dedykowanych serwerach dla słabszych. Wiesz co, niby tak, z jednej strony tak, zgodziłbym się z tym, żeby na przykład było coś takiego, z drugiej strony jednak musisz się uczyć od kogoś, musisz się rozwijać, a granie tylko z takimi botami bez mała, z kimś, kto nie bardzo ogarnia grę, to nie uczy cię tego tak naprawdę.
Mhm.
Raczej większą satysfakcję masz wtedy, kiedy zdołasz pokonać kogoś, kto będzie miał lepsze statystyki i wtedy spokojnie możesz go zniszczyć. Jeżeli go zniszczysz, to wtedy masz tą satysfakcję, że kogoś tam zniszczyłeś, natomiast wiadomo, że no nie zawsze to się udaje. Co robisz, żeby mniej więcej poprawić swoje umiejętności?
Gram z lepszymi graczami nawet czasami.
W Plutonach, tak? Od siebie z klanu.
Tak. Mhm.
Mhm. W klanie jesteś najmłodszym graczem?
Tak, jest kilku takich samych graczy jak ja, młodych też.
Mhm. Ale czyli raczej nie ma problemów z tym, żeby wasz klan przyjmował jakichś innych młodych graczy ze względu na to, że wiadomo, niekiedy są ograniczenia, na przykład 16-18 lat i takie klany nie chcą przyjmować młodszych do siebie, no ale to ze względu na atmosferę czasem panującą na TeamSpeaku. Czyli grając z kimś tam w Plutonach starasz się po prostu rozwijać i czerpiąc z ich doświadczenia, pytasz się też, że na przykład tak byśmy pojechali albo coś w tym stylu, czy oni też ci mówią, że podjedź teraz do przodu, może zniszcz tego czy tamtego.
Nie, ostatnio były drużynówki.
Mhm.
To musiałem zbić kapa. To sam zadecydowałem. I praktycznie przez to wygraliśmy.
Mm. No tak, bo to wiesz, w pewnym momencie, dopóki wiesz, można wszystko mówić, no to można, natomiast w większości powinno się właśnie robić w ten sposób, że już od pewnego momentu już trzeba, że tak powiem, ruszyć trochę głową i próbować samemu coś wymyśleć, samemu coś przedsięwziąć, żeby ta bitwa wyglądała lepiej, żeby tę bitwę można było wygrać.
Mhm.
No dobrze, ja pozdrawiam tatę twojego. Niech tata się trochę rozwinie i w razie W będzie mógł grać z synem w jakichś tam Plutonach. A ty kogoś chcesz pozdrowić?
Tak, cały klan PZS i tatę.
<laughs> Jeszcze raz tatę, tak? Tata będzie podwójnie pozdrowiony, więc będzie się podwójnie czuł bohaterem, dodatkowo jeszcze takim cichym bohaterem tej bitwy.
Tak.
Okej, dobra, nie będziemy przedłużać. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.
Pa.